To Martyna Schleich i dzisiaj pokażę Wam moje rzeczy z modeliny. To nie jest taki odcinek ze Schleich, ale też Wam pokażę. Pierwszy to jest taki ludzik. To robiłam. I do niej pasuje bardziej imię Ania czy Magda. Mi się wydaje, że Ania. Takie włosy. I tu ręka odpadła, no ale trudno. To jest taki pan. Taki chłopak. Napiszcie w komentarzu, jak on ma mieć na imię. I donuty z taką posypką i z taką kokardką i z serwetką. No, z takim ugryźnięciem, tak jakby zrobiłam takie. I takie drugie donuty. Też tutaj są z takim ugryźnięciem, tu też. I z taką ścianką i z serwetką. Tylko to już inny kolor jest. To jest takie bardziej dla Schleich. I tutaj te ludziki. Ale wszystko może być, ale tak najbardziej. Marchewka z deseczką i z nożykiem. Taki lizak. Takim białym czymś. Toster. Tylko nie miałam brązowego, no dlatego zrobiłam taki kolor. Kaktus. Tylko nie miałam czarnego ani brązowego, żeby tutaj tak dać. Jaka ziemia. Takie wisienki. Babeczka taka. Takimi czymś, jakimiś kropkami. Kuleczkami. Bardziej. Lód w takiej foremce jakby. Bo z wafelkiem. I wymieszałam takie kolory, no i taki mi powstał. Z resztek modeliny zrobiłam takiego kwiatuszka kolorowego. Jeszcze miałam inne rzeczy, tylko mi się rozpadły, no i dałam gdzie indziej. Jeszcze pokażę Wam. I przewracający się płyn. No, dla szlejchów może być. No to zaraz Wam pokażę te rzeczy, które nie są z modeliny, tylko z innych rzeczy. Okej, mam takie pudełko. I jeszcze właśnie mam tą dziewczynę. Ona ma na imię pani Maja, właśnie znalazłam jeszcze ją. I tu jest taki, który mi się rozwaliły rzeczy. Naprawdę one były o wiele ładniejsze. Tu jeszcze jest... To miał być robot. Robot tylko mi się w takie części zrobił, no bo to była taka nie modelina, tylko to było takie głupie. Więc naprawdę. Taki ołówek, ale to wygląda naprawdę. To jest ten rysik, to już oderwało się. Gumka tutaj powinna być. To jest modeliny właśnie taki fajny ludzik z resztek. Jaka ma tutaj fajną głowę i to. Zielone. No i fajne bardzo. Ciasto takie. Więc to może być jeszcze. To tu się nie zrobiło.
Taki królik, który wyszedł mi masakrycznie, naprawdę. Ale lizak jest bardzo fajny, z modeliny on był, więc... I z taką podstawką, żeby się lepiej trzymał, bo on strasznie mi odpadał to. Taki miał być to kwiatek bardzo ładny, ale mi się wyszedł taki, że naprawdę. Kartka taka. Tu jeszcze do tego miała być robota. I tu to jest... Czekajcie. To był banan chyba, to był ser. Tak. No i to są takie żółte, no to nie widać coś takiego. No i to były te wszystkie moje rzeczy. No wiem, że z tych tu rzeczy, nie z tych, bez tych rzeczy to było 13, a tutaj nie wiem. A z tych rzeczy 11. Tak policzyłam. Najbardziej mi się podoba to, bo mi to fajnie wyszło, stoi mi. Tylko nie zrobiłam to z znaczy zrobiłam to z modeliny, tylko nie upiekłam, bo to się piecze, żeby takie było. Żeby to się tak nie gniotło. No to było takie. To trzeba upiec. No i właśnie tego nie piekłam, ale fajne, można sobie ustawić go. No i to były wszystkie moje rzeczy z modeliny, no to cześć. A jeszcze proszę o subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i tyle. No więc teraz mogę się z wami pożegnać. No to cześć.